Tak, jestem widzem teatralnym i uważam, że każdy aktor powinien być widzem teatralnym, bo często się zdarzam, zdarzam ostatnio z opinią, że właśnie nie mam czasu, jestem tak zarobiony, że nie, nie oglądam. A wydaje mi się, jak się nie ogląda, to się troszkę jakby nie wie, gdzie ten teatr zmierza i jakby gdzie można znaleźć swoje miejsce w tym teatrze. Ja jestem ze Śląska, z Bytomia i ja tak naprawdę nie miałem dużej styczności jakby przed rozpoczęciem studiów teatralnych z teatrem. Gdzieś mi się ten teatr jakby za dzieciaka kojarzy właśnie z czymś, co mnie denerwuje, czego nie rozumiem, ktoś chce mi na siłę wpychać jakieś obrazy. Wyjechałem do Wrocławia i zacząłem jakby oglądać wrocławskie teatry, zwłaszcza Teatr Polski we Wrocławiu, do którego przynależałem. I to mi otworzyło jakby klapki, że ten teatr może być jakby nie tylko, nie wiem, klasyczny, tylko opowiadać jakieś, jakieś zmyślone obrazy, ale może dotyczyć ciebie i może ciebie zmieniać i zostawia w tobie jakieś pytania. Znaczy ja też jakby nie, nie, nie do końca rozumiem tego podziału, co jest, co jest dobre, co jest złe, bo uważam, że po pierwsze każdy ma prawo do, do błędów, każdy może mieć chwilę słabości, każdy może mieć chwilę jakiejś niesamowitej dobroci, yy, szczerości i uciekam generalnie nawet na życie od nazewnictwa, co to jest, co jest dobre, a co jest złe. Nie umiem tego jakby ocenić i staram się nie oceniać. Teraz to jest głównie jakby dla mnie wyzwanie, bo ja jestem, jestem zbudowany z jakiejś skrajności, że potrafię być totalnym leniem, potrafię być totalnym pracoholikiem i ten teatr we mnie wzbudza właśnie tego pracoholika, ale takiego fajnego, zdrowego pracoholika, który jakby mam, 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 mam taki cel, żeby cały czas się udoskonalać w tym i chcę być jakby coraz lepszy i to jest, i to jest super. I niezależnie od efektu jakby właśnie ten proces. Proces tworzenia, wyrażania siebie czy komentowania rzeczywistości, bo uważam, że teatr jakby też powinien komentować i zadawać trudne pytania i niekoniecznie teatr powinien być wygodny.